czasu? Co to takiego? Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać. Wracać! Jak to że uchroniłam waszą dwójkę przed kłopotami! Przestań być taką sztywniarą i rusz się wreszcie! Wujko! Wujko? Na szczęście nic ci nie jest! Wujka miażdżyć! Wiejku, przemieniła się w jaskiniowca! Będziemy miały kłopoty, jeśli tego nie odkręcimy, zanim profesor się obudzi. Dziewczynki, już wstałem. Możemy zagrać w planszówki. Dziewczynki, gdzie jesteście? A, tu jesteśmy, profesorze. O, no nareszcie. A gdzie Bujka? właśnie pytań, musiała widzisz, bardzo coś załatwić na mieście, czy coś. Bujko, wszystko w porządku? Chyba powinnaś się przespać. Bójka, nie iść spać. Bójka, wjażdżyć. Eee, po prostu bardzo już chcę zagrać w oligopoli. Faby być! Teraz ja, teraz ja! No to już! Mama chce nową książeczkę ciekową polna króliczka! Pa, cztery! Raz, dwa, trzy! Bójko! Mów co się dzieje? Zawsze grasz zgodnie z zasadami. Nie, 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 Przecież grafer. Takie są zasady. Kiedy wylądujesz na tym polu, ktoś musi zjeść twój pionek, no i wtedy ciągniesz kartę. A no tak, proszę! Teraz wyciągam kartę i. Bójko! Ja chyba już wiem, co tu się dzieje! Masz niski poziom cukru, bo jeszcze nie jedliśmy obiadu. Wiedziałem. Pójdę zrobić wam jakieś kanapki. Łoda, i co teraz zrobimy? Nie możemy tego dłużej ciągnąć. Oh, nie mam pojęcia. Zwykle to bójka zajmuje się takimi sprawami. Co ona by zrobiła? Mm. To maszyna profesora. I tylko on wie, jak jej używać. Musimy mu o tym powiedzieć. Bla, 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 bla. Jestem przemądrzała i pachnę jak stary but. Normalka. Okej, okay, przemyślałam to i... Ba Przemyślałam to i myślę, że normalna bójka by dała się ponieść. Poważnie? A, dobra, może jednak nie. Uy, bójka, miażdżyć! Miażdżyć buźkę. Dobra robota, bajko! Okej, okay, dobra. Co my tu mamy? Ha! I po problemie. Widzisz, że nie jesteś tu jedynym geniuszem, bójko? Jednakże Jim jest geniusz. Czyżby było to jedynie słowo nieświadomości? A może jest to po prostu wynik postępu naszej cywilizacji? O rety, teraz jest jeszcze gorsza. Tak, ta bójka chce zmierzyć nasze umysły. Dziewczynki, kanapki są gotowe. Proszę bardzo, kochane. Głód cielesny jest jedynie chwilowy. Lecz niepohamowany głód wiedzy jest nieskończony. Chwila moment. Myślałyście, że nie zauważę? Zapomniałem o piciu. <grafi> Gapa ze mnie. Za momencik wracam. E, I zrób proszę więcej kanapek. I Nie spiesz się! Okej, okay, chyba już wiem jak to coś działa. Naprzód na kanapki! Wow, bójko, wyglądasz bardzo heroicznie. Więcej kanapek prosimy. Jeszcze więcej. Jeszcze więcej. Prosimy prosić o więcej kanapek? Będę musiał pójść do sklepu po więcej składników. Jakieś zamówienia? Blergi Fergadum! Już się robi.